Tu RadyjkoDorota.
Hej na dobrych frekwencjach, tu Dorota. Dziś zapraszam Was do niezwykłej refleksji o uznaniu miejsca każdego z nas w rodzinie, w społeczeństwie, a nawet w kosmicznym porządku. Bo czy nie jest tak, że każdy człowiek, każda istota ma swoją unikatową misję do spełnienia i w związku z tym swoje własne, niepowtarzalne miejsce? Zacznę od osobistej historii. Niedawno miałam wielką ochotę usiąść na moim ulubionym fotelu z książką i filiżanką zimowej herbaty. Ale gdy weszłam do salonu, kto siedział na moim miejscu? Mój ukochany sznaucer. Patrzył na mnie swoim niewinnym wzrokiem, jakby chciał powiedzieć: to teraz jest moje miejsce, prawda? Nie miałam serca go przesunąć, więc usiadłam na krześle przy stole. I wiecie co? Pomyślałam wtedy, że tak to jest z życiem, że każdy szuka swojego miejsca. Nawet pies. Ta sytuacja stała się dla mnie inspiracją do dzisiejszego odcinka. Opowiem Wam o trzech królach, włoskiej Befanie oraz o tym, jak można nauczyć się akceptować los innych ludzi, a także własny. Rozgośćcie się, usiądźcie wygodnie z kubkiem zimowej herbaty i zanurzcie się w tej opowieści. Każdy z nas zna historię trzech króli, czyli trzech mędrców ze wschodu, którzy podążając za gwiazdą betlejemską odnaleźli nowonarodzonego Jezusa. Co ciekawe, gdy dotarli do Betlejem, nie próbowali odegrać większej roli niż im przypisano. Złożyli pokłon, przynieśli dary, złoto, kadzidło i mirrę. To, co zrobili trzej królowie, to coś więcej niż tylko miły gest. Oni uznali miejsce Jezusa w systemie, jako króla królów, jako Mesjasza, który miał zmienić losy świata. Nie próbowali zabierać jego miejsca ani udowadniać swojej wyższości. Zwyczajnie pokazali, że każda osoba ma swoje własne miejsce i szczególną misję do spełnienia. Z perspektywy systemowego porządku trzej królowie dokonali aktu głębokiego uznania. Każda rodzina i każdy system społeczny funkcjonuje harmonijnie wtedy, gdy wszyscy jego członkowie zajmują swoje właściwe miejsca. A co z nami? Czy potrafimy uznać misję innych ludzi? Czy widzimy ich życie jako odrębne, a ich losy jako własne, nawet jeśli dla nas są trudne do zrozumienia? W życiu często spotykamy się z trudnymi sytuacjami. Może to być cierpienie bliskich, niespełnione marzenia rodziców, czy ciężar błędów popełnionych przez poprzednie pokolenia. Jako ludzie mamy naturalną tendencję do ratowania innych lub dążenia do naprawiania ich losu. Jednak pamiętajcie, że zgoda na cudzy los wcale nie oznacza obojętności. Wręcz przeciwnie, to jest akt głębokiego szacunku.
W ustawieniach systemowych mówi się, że każdy ma swoje miejsce i swój wkład, a naszym zadaniem jest zrozumieć sens i uznać ten porządek. Weźmy na przykład Jezusa. Jego misja była wyjątkowo trudna. Przyszedł na świat, by odkupić grzechy ludzkości. Ja powiedziałabym raczej dokonać duchowej transformacji. Często zastanawiam się, co nas zbawiło, jego śmierć, czy to jak żył. I zawsze zaskakuje mnie, jak wielu ludzi koncentruje się na jego bólu i śmierci. A przecież to właśnie pokonanie śmierci jest kluczowe. Tajemnica transformacji i mocy ducha. Tak czy inaczej, wracając do życiowego zadania Jezusa, czy jego matka Maria próbowała go powstrzymywać? Albo czy chciała wziąć na siebie jego życiowe zadanie? Nie. Uznawała jego misję, choć niewątpliwie było to dla niej bolesne. Jest pewne, że w naszych rodzinach każdy z nas ma własną rolę do odegrania. I próby ratowania kogoś za wszelką cenę lub zajmowania nie swojego miejsca często prowadzą do chaosu. Bo dopiero gdy uznajemy cudzy los, wyrażamy szacunek do czyjejś drogi i czyichś wyborów. Było na poważnie. A teraz nieco zabawniej, tak pół żartem, pół serio. A swoją drogą pamiętacie ten film? Ze świetnymi kreacjami Tomiego Curtisa, Jacka Lemmona i ikony kina Marilyn Monroe? To była zabawna historia o dwóch bezrobotnych muzykach, którzy znaleźli się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. By ujść z życiem, przebrali się za kobiety i przyłączyli do damskiego zespołu jazzowego. Nasze życie jest tak samo pełne niespodzianek. Daje nam okazję, by wcielać się w różne role, nawet jeśli nie jest to naszym zamiarem. A my radzimy sobie, jak umiemy najlepiej. Ważne jest, by przetrwać. A teraz zabieram Was do Włoch, gdzie co roku w nocy z 5 na 6 stycznia dzieci czekają na Befanę. Ta sympatyczna staruszka przynosi prezenty dla grzecznych dzieci, a dla niegrzecznych kawałek węgla. Legenda mówi, że Befana była zwykłą kobietą, która odmówiła pójścia z trzema królami do Betlejem. Powiedziała, że ma zbyt wiele obowiązków domowych. Później, gdy zdała sobie sprawę, co straciła, żałowała swojej decyzji. Od tamtej pory wędruje po świecie, rozdając prezenty, jakby chciała naprawić swój błąd. Befana może być dla nas symbolem, przypomnieniem, że zawsze mamy szansę na refleksję i naprawę błędów. Jej wędrówka uczy nas pokory wobec cudzych losów i akceptacji własnych decyzji. A dlaczego w ogóle o tym wspominam? Bo w ustawieniach systemowych ważnym elementem jest pogodzenie się z przeszłością. Befana, choć straciła okazję poznania Jezusa, znalazła sposób na nadanie sensu swojemu życiu. To pokazuje, że nawet błędy, które mogą być częścią naszej życiowej misji, da się naprawić. Wielu z nas odczuwa w swoim życiu ciężar własnych błędów albo grzechów poprzednich pokoleń.
W ustawieniach Hellingera mówi się o niewidzialnych więzach, które łączą nas z przodkami. Często niesiemy w sobie te niewypowiedziane traumy, niespełnione marzenia czy niezałatwione sprawy. Jednak podobnie jak Jezus przyszedł, by odkupić grzechy ludzkości, choć ja wolałabym powiedzieć, że przyszedł przetransformować, zmienić świadomość błędnych schematów. To podobnie każdy z nas może przyczynić się do uwolnienia swojego rodu. To nie znaczy, że musimy naprawiać błędy innych. Wystarczy, że uznamy ich los, bez oceniania i bez próby zmiany, a następnie po prostu zadziałamy inaczej niż oni. Na zakończenie chciałabym Was zaprosić do refleksji i zadać Wam dwa pytania. Po pierwsze, czy potraficie uznać cudzy los, nawet jeżeli jest trudny albo niezrozumiały? A po drugie, czy jesteście gotowi uznać swoją własną misję, swój własny wkład w życie waszej rodziny czy społeczności, nawet jeżeli jeszcze nie do końca ją odkryliście? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Może znajdziecie chwilę, by zastanowić się, komu w waszym życiu warto podarować symboliczne złoto, kadzidło czy mirę. A może jest ktoś, komu chcielibyście przekazać węgiel, jako delikatne przypomnienie, że zawsze można coś zmienić. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży. Mam nadzieję, że dzisiejsza audycja przyniosła Wam trochę inspiracji do spojrzenia na własne życie nieco inaczej i refleksji nad Waszym własnym miejscem w życiu. Pamiętajcie, by zostawić serduszko i udostępnić audycję. A jeśli trafiliście tu po raz pierwszy, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. A teraz jak zawsze ustawcie się na dobre frekwencje. I do usłyszenia tylko w Radyjku Dorota.